Of negotiations, Ukrainian and Russian officials agreed to sign the deal in Istanbul.
Każdy uważny obserwator wie, że kryzys światowy rozpoczął się długo przed napaścią Rosji na Ukrainę.
UN Secretary General and Turkey President were physically present to support the deal.
Zapoczątkowało go ogłoszenie pandemii i zablokowanie przedsiębiorczości na świecie.
The rival nations, however, refused to sit on the same table to shake hands.
Wówczas odkryto, że istnieje banda Szwaba, która dąży do przewrotu światowego, którego celem jest, by ludzie nie mieli niczego i byli szczęśliwi, czyli by stworzyć społeczeństwo szczęśliwych niewolników.
Kiev, in fact, said that it will not make any deal with its aggressor and called the agreement a consensus with the United Nations.
Banda Szwaba postanowiła uderzyć w nas z kilku stron.
Nevertheless, both sides signed two agreements on the same terms or conditions, the one being Russia will not target ports while shipments are in transit.
Jedną z nich jest bieda, którą wywołają inflacją i podwyżką cen energii.
Two, Ukrainian vessels will guide cargo ships through waters that have been Thirdly, Turkey and the United Nations will inspect ships to leave Russia clear of weapons smuggling.
Winny kryzysu ma być Putin oczywiście. A tymczasem Rosja dogadała się z Ukrainą przy pomocy Turcji, że trzy porty będą uwolnione od blokady i będą mogły dostarczać zboże do innych krajów.
And finally, exports of Russia's grain and fertilizer will also be facilitated via the Black Sea.
Globaliści Szwaba nie są zadowoleni, nie mogą być, więc możemy się spodziewać, że uniemożliwią realizację tych transportów, robiąc coś, a zwalając winę na Putina.
16 kilometers away in Kiev, Ukrainian President Zelensky said that it is now the United Nations' responsibility that everyone fulfills their part.
Jeśli tego nie pokrzyżują, to stracą wygodną przyczynę kryzysu światowego.
І для усіх зрозуміло, що з боку Росії можуть бути якісь там провокації, якісь намагання дискредитувати українські та міжнародні зусилля, але ми довіряємо ООН. Тепер це їх відповідальність і наших міжнародних партнерів гарантувати дотримання домовленостей.
Crisis was created in the first place because both Ukraine and Russia are the world's biggest food exporters.
Delegaci Rosji i Ukrainy nie chcieli siedzieć przy wspólnym stole i odmówili uściśnięcia sobie dłoni.
Soon after the February invasion, reports say that Russia blocked the Black Sea port, which used to be a gateway for Ukraine to the international market.
Porozumienie zawarto na okres 120 dni z możliwością przedłużenia. Do tego wszystkiego wtrącają się ludzie z ONZ, ja ich nazywam bandą Szwaba, ale nie dlatego, że Szwab rządzi, on jest tylko twarzą globalistów, którzy powołali także ONZ, by posiadać władzę bez ujawnienia swojej tożsamości, by rządzić z ukrycia.
Since the blockade, about 22 million tons of crops are untended to in Ukrainian warehouses. With another harvest season now approaching, farmers are worried that this will be like a year of But the grain deal has given a fair amount of hope to set to last for 120 days, which has been seen as enough to transport all the agricultural goods.
Dlaczego się ukrywają? Ponieważ ich cele ostateczne są zbrodnicze. Przy nich Hitler urósłby na świętego.
And if not, it will be renewed without further negotiations.
Przedstawiciele ONZ są tak kompetentni, że ich wystąpienia przypominają bełkot.
The UN chief has called this agreement a beacon of hope.
Today, there is a beacon on the Black Sea, a beacon of hope, a beacon of possibility, a beacon of relief in a world that needs it more than ever. I want to recognize and thank all those who helped make it happen.
Nie wiem, czy winny jest tłumacz redakcyjny, czy ambasador USA przy ONZ wyjawił niechcący prawdę, ale na portalu w polityce.pl możemy przeczytać:
Let's now briefly tell you about the plan on the ground. Will monitor the loading of grains in Ukrainian ports. The team will include a coalition of the United Nations, Turkey and Ukraine.
Stany Zjednoczone rozliczą Rosję z odpowiedzialności za wdrożenie umowy o odblokowaniu eksportu zboża z Ukrainy przez porty nad Morzem Czarnym, powiedziała w piątek ambasador USA przy ONZ Linda Thomas Greenfield. No ja czegoś nie rozumiem. Ukarają Rosję za to, że odblokowali, że postanowili odblokować? Dziwne, prawda? Tak mówię, albo błąd tłumacza, albo no, niechcący wyjawiono prawdę. Jest to nie na rękę być może niektórym osobom. No bo o co mieć pretensje do Rosji?
Raczej należałoby pochwalić ich. Gdyby jednak nie udało się oskarżyć Putina o przyczyny głodu, to już w tym artykule widzimy z wypowiedzi USA, że już jest szykowany zastępczy winowajca. Otóż czytamy tutaj: Stany Zjednoczone zwracają się ponadto do Chin, by przestały gromadzić zapasy zbóż i przeznaczyły więcej zapasów na rzecz pomocy humanitarnej dla krajów. A więc jak nie Putin, to Chiny, a najlepiej oboje są winni, więc to są wrogowie ludzkości.
Ukraine. There are about 16 ports that will be now made operational.
Na koniec nasuwa mi się pytanie warte przemyśleń. Skoro od Ukrainy zależy, czy będzie głód na świecie, to dlaczego przeciętny Ukrainiec jest biedny?
So imagine a situation where a cargo ship needs to transport wheat grain from the Kherson There will now be a pre-planned route through the Black Sea, which remains heavily mined by both sides, Kiev and Moscow.
Czy odgrywanie roli żywiciela świata nie powinno być godziwie opłacone? A może chodzi o to, że zarabia na tym garstka biznesmenów, niekoniecznie ukraińskiego pochodzenia nawet.
The cargo ship will then cross the Black Sea and advance towards the Bosphorus Strait in Turkey.
I dlatego zboże ma być uwolnione i przetransportowane, by interes kwitł dalej.
The monitoring center has been set up in Istanbul, which will be staffed by officials from all four parties.
Przyjrzyj się mapie. Czy niebezpieczniej i łatwiej byłoby przetransportować zboże drogą lądową?
After being thoroughly checked, the ship will then head towards its final destination.
Taka sama odległość.
Northern Africa, Europe and West Asia being some of the top importers.
O co chodzi naprawdę? Na koniec zapraszam na nowy kanał Fakto.pl, gdzie nie tylko możesz oglądać ciekawe materiały filmowe, ale także współredagować cały portal.
It's peace. While in Kiev, there is talk of launching a counter-offensive. So this deal will translate into a possible peaceful situation in the future. It still remains to be seen.
W tym celu trzeba założyć sobie konto. Ja je oczywiście muszę aktywować, nie ma automatycznej aktywacji.
And Kiev about the safety of its grain elevation But for both parties to come on the same page for a deal like this is nothing short of a miracle.
I potem można w sposób prosty przesyłać filmy z opisem z innych portali.